A dzień dobry, 4 listopada, jesteśmy sobie teraz w Imnagak Park. Mamy 18 stopni, godzina 11, a my jedziemy na granicę z Koreą Północną, do DMZ. Generalnie jak wygląda uzyskanie biletów i w ogóle dostanie się. Można jechać tak naprawdę z wycieczką zorganizowaną, a jeżeli nie pojedziecie prosto z Seulu, to i tak tutaj musicie na miejscu kupić sobie taką wycieczkę, ponieważ to jest wszystko organizowane przez wojsko południowo-koreańskie. Więc tak czy siak wyjdziecie mniej więcej na to samo. Wyjdzie was trochę taniej, jeżeli dojedziecie tutaj czy w okolice sami. My zapłaciliśmy 60 tysięcy wonów od osoby za bilet. Okej, jest to wycieczka jednodniowa, kilka godzin. W Seulu wsiadacie w autobus. My akurat mieliśmy na Myeongdongu, więc fajny, fajny smaczek. Macie też link do filmu, gdzie omawiam trochę Myeongdong jako dzielnicę. Dlaczego was bardzo serdecznie zapraszam do obejrzenia? No to z ciekawostek na pewno mogę powiedzieć, że jest generalnie ciepło, jak na to, że mamy listopad. Wy macie w tej chwili jeszcze, jak wam to wrzucam, vlogi z Busan, gdzie to było na końcu września. I szczerze mówiąc, temperatury spadły jakieś 6-7 stopni, gdzie wy niestety w Polsce już macie odrobinkę chłodniej. No, czym by było tak naprawdę miejsce turystyczne bez jedzenia? Co my tu mamy? Kawki, herbaty, snaki w postaci mandu, hot dogów, kuleczek z albo takich zwykłych ryżowych, albo z ośmiornicą. Klasyczki. No więc jak dobrze wiecie, historykiem to ja nie jestem, natomiast wydaje mi się, że przy okazji warto by było powiedzieć chociaż drobny szczegół, dlaczego jedziemy na granicę i dlaczego ona jest tak ważna. No więc przez kilka wieków, a dokładnie 6, Korea była jednym połączonym państwem rządzonym przez dynastię Joseon, której też wspominałem akurat w odcinku o Myeongdongu, z innego powodu nie jest to w tym miejscu ważne. Co jest ważne, to to, że po wojnie i po okupacji japońskiej doszło do podzielenia względem 38 równoleżnika. Mamy Koreę Północną, która w tamtym czasie okupowana była przez Związek Radziecki, i Koreę Południową, która de facto była okupowana przez Stany Zjednoczone. Po podzieleniu się było wprowadzenie dwóch systemów, natomiast lider Korei Północnej, którego oczywiście w tym miejscu zapomniałem, pojawi wam się teraz, zdecydował się najechać Koreę Południową i po prostu przejąć, stworzyć jedno komunistyczne państwo. Sam proces najechania poszedł szybko. 3 dni zdobyli Seul, następnie doszli do Busan. Na poziomie Busan doszło jednak do odwrotu, gdzie Amerykanie to przeprowadzili lądowanie w Incheon, gdzie tak naprawdę okrążając Armię Korei Północnej, udało im się przejąć tereny i z powrotem ruszyć w kierunku Korei Północnej i też tereny Korei Północnej w dużym stopniu zająć. Jednakże armia chińska przyszła z pomocą, a Amerykanie zlekceważyli tak naprawdę chińskie oddziały, które chociaż nie były dobrze wyszkolone, to były bardzo liczne i Chińczycy wiedzieli, jak się poruszać, żeby Amerykanie nie doszacowywali ilości ludzi. To bardzo duży skrót, polecam wam tutaj tak naprawdę lepiej sobie obejrzeć to wszystko samemu. Polecam chociażby podcasty Za rubieżą, gdzie jest to wszystko powiedziane w całkiem dobry sposób. Niemniej, co jest dla nas ważne, po 3 latach, czyli od 1950 do 53, wojna się zakończyła. Krwawa, niezwykle problematyczna i ostatecznie, no cóż, utrwalająca cały ten podział, na który zresztą Koreańczycy patrzą w dosyć ciekawy sposób. O tym może kiedy indziej. Po powieści o tym wszystkim zabawne dla mnie jest to, że oprócz tych barów i tego wszystkiego jest tutaj chociażby park rozrywki z rodzajem młota, jeżeli tak to mogę nazwać. Przede mną pomnik czy pozostałości stacji, która kiedyś łączyła tereny Korei Północnej i Południowej i była też jedynym lądowym wyjazdem dla obywateli Korei Południowej do tak naprawdę innych krajów. Szkoda, jak to się wszystko w taki sposób potoczyło, między innymi przez takie powody. Na zawsze utracone połączenie. Pomnik Wanbu, czyli koreańskich kobiet, które w trakcie okupacji japońskiej były traktowane jako kobiety do towarzystwa. No powiedzcie sobie sami, co to dokładnie znaczy. Natomiast intrygujące znaczenie tego pomniku jest takie. Oprócz samych kobiet, które miały stracone tak naprawdę duże etapy w życiu, są też krzesła obok nich, które mają symbolizować to, że im po prostu trzeba pomóc, szanować ich pamięć i usiąść razem z nimi przysłowiowo i postarać się po prostu jakoś poradzić sobie z tą presją. To z kolei ciekawostka historyczna. Pomnik, który teraz widzicie, to pomnik serialu W poszukiwaniu zaginionych rodzin, emitowanego przez koreańską telewizję w latach 80. Program ten miał na celu znaleźć, czy raczej pomóc rodzinom znaleźć swoich zaginionych bliskich. To też kolejne miejsce związane z pamięcią osób i rozdzielonych rodzin. Ołtarz, który przed sobą widzicie, jest symbolicznie umiejscowiony w kierunku Korei Północnej, na którym to Koreańczycy składają ofiary, chociażby w Nowym Roku, żeby po prostu uczcić pamięć tych, którzy zginęli i którzy kontynuują dziedzictwo rodzin po drugiej stronie granicy. Gdzieś tak idąc, i jest to rodzaj mojego przemyślenia, chodząc tak naprawdę po strefie, która nie jest jeszcze tą strefą zdemilitaryzowaną, czy jakoś mocniej oddzieloną, ponieważ po prostu tam nagrywać nie można i wiąże się to z różnymi karami, jest to strefa wojskowa.
To jednak pomyślenie i widok tych wszystkich ołtarzy, ceremonii, pomników sprawia, że zaczyna się bardziej trochę rozumieć, jak bardzo jest to tragiczna sytuacja, bo gdzieś wiadomo w społeczeństwie, chociażby w naszym internecie ludzie się śmieją, haha, Korea Północna, śmieszny kraj. No ale tutaj to nie jest zabawne, to jest podzielony naród, który od już ponad tak naprawdę 80 lat cierpi, na zasadzie takiej, że no, stracone rodziny, pokolenia rozdzielonych braci, sióstr potencjalnie. To wszystko cały czas tu jest i pamięć tego jest niesamowicie ważna. 200 metrów za moimi plecami znajduje się płot, który jest początkiem strefy zdemilitaryzowanej. Niestety nie mogę wam tego pokazać, natomiast warto tutaj opowiedzieć o pewnej ciekawostce. Około 20 km dalej stąd znajduje się miasto Kaesong, czyli trzecie największe miasto Korei Północnej. Jest ono i tyle interesujące, że ma, no cóż, populację wielkości Lublina, bo około 330 czy tam do 350 tysięcy, wiadomo, szacunki są trudne tutaj do uzyskania dokładne. Ale było to też miasto, w którym południowo-koreańska firma miała swoją fabrykę przez 12 lat, czyli Hyundai. Między 2004 a 2016 istniał zakład pracy, który przygotowywał najbardziej podstawowe produkty, odzież, tego typu sprawy. I nietypowy system zapłaty był zaoferowany tym pracownikom, ponieważ nie dostawali oni bezpośrednio pieniędzy od koreańskiej korporacji. Natomiast pieniądze, które dostawali, szły bezpośrednio do państwa i potem dopiero do pracowników, co było na swój sposób problematyczne i między innymi przez ten, no cóż, wykorzystywanie pracowników, cała ta fabryka została zamknięta i obecnie wyburzona. A teraz jak się odwrócę, widzicie parking i 50 km dalej jest Seul. Populacja prawie 10 milionów. Przepaść. Ale nadal ten sam naród. Niestety, specyfika tego vloga jest taka, że nie za dużo jestem w stanie pokazać, bo kwestie militarne, a narażać się trochę nie ma sensu. Natomiast co mogę powiedzieć z ciekawostek, to uda nam się zajechać do jednej z tych wiosek, nazwijmy to kulturalnych, w której to jest tradycja koreańska zachowywana i przynajmniej po stronie Korei Południowej, gdzie nie jest to propagandowe jak po stronie Korei Północnej, mieszka tam 207 osób, z tego co mi wiadomo, i zajmują się oni uprawą m.in. żeńszeniu czy soi. Fajne miejsce pod tym względem, liczę, że uda mi się tam nagrać jak najwięcej dla was. Słuchajcie, misja w pewnym sensie zaliczona. Udało mi się zdobyć koreańską walutę, właściwie północno-koreańską walutę powinienem dodać. Ale nie pokażę wam więcej, ponieważ osoby, które mogą to oglądać, jest całkiem spora szansa, że niektóre to dostaną. Chcę tylko powiedzieć, że kurs jest ciekawy, bo No ponad stówkę za parę banknotów, które wiadomo, że nie mają tej wartości, no ale cóż, trzeba to trzeba. Za bardzo takiego łatwego kursu to do przeliczenia nie ma. Nie chcę podchodzić dużo bliżej, natomiast w tle w tej chwili widzicie zielony most, z którym wiąże się ciekawa historia. Otwarty w 1988 przez prezesa Hyundai, czy Hyundai, jak to się u nas pięknie mówi. Dzień później przebiegło nim 1001 krów. Dlaczego? W skrócie, prezes Hyundai urodził się na terenie Korei Północnej. Uciekł z tamtych terenów w kierunku południa, żeby zarabiać więcej pieniędzy i uciekając stamtąd ukradł krowę własnemu ojcu i sprzedał ją za około 2000 wonów. W tym czasie były to znacznie większe pieniądze. No i dzięki temu mógł zacząć swój biznes. No ale przez wyjazd i wojnę, która potem zaczęła się, nie był w stanie wrócić do kraju. Stąd chęć tak naprawdę pojednania się z rodzicami i z po prostu powrotu na te tereny i gest w tym sensie. 1001 krów ze względu na procent, na odsetki nakładające się przez lata. Na szczęście w historii tego człowieka udało mu się pojechać do Korei Północnej jako jednemu z niewielu Koreańczyków południowych, właśnie między innymi za ten gest. Ot, taka ciekawostka. Jeszcze jedno takie spojrzenie na to wszystko. Z tej strony granica i strefa militarna, bilety, parking, a po drugiej stronie park rozrywki. Nie wiem, no absurd w pewien sposób i nie wiem, czemu to jest, natomiast ktoś tak stwierdził, whatever. Budynek obserwatorium wojskowego. Pozwolę sobie przetłumaczyć: koniec separacji, początek łączenia się. Myślę, że bardzo dobrze podsumowuje całą tak naprawdę wyjazd do strefy zdemilitaryzowanej. Jakbyście się zastanawiali, jak ta cała strefa wygląda. Średnio można za płotem nagrywać, więc pozwolę sobie trzymać tak naprawdę głównie na drogę. No. Proszę Państwa, Korea Północna. Niestety jest dzisiaj troszeczkę zamglone, więc nie wszystko dokładnie widać. Natomiast w tej chwili możecie dojrzeć flagę Korei Południowej i obok tego znajduje się wioska, też częściowo propagandowa, w każdym razie ma ona na celu promować Koreę Południową. Flaga tutaj ma 100 metrów wysokości, co warto powiedzieć. A jak pojedziemy troszeczkę dalej, to już obawiam się, że będzie bardzo słabo widać na kamerze. Natomiast widzicie w tej chwili flagę Korei Północnej, 160 metrów i też wioska. Ta z kolei wiadomo, że propagandowa, ponieważ jest pusta. Trudno jest tam w ogóle dojrzeć jakichkolwiek ludzi. Natomiast miał być to zabieg na zasadzie przyciągnięcia Koreańczyków z południa, żeby zobaczyli, jak świetnie się żyje.
Dalej w tle, właściwie największe budynki, widać miasto Kaesong, kompleks przemysłowy oraz dalej, dalej, to już praktycznie niewidoczne, ale po środku w tej chwili kadru jest faktycznie miasto Kaesong. To z ciekawostek. Oraz rzeka będąca linią podziałową między krajami. Niesamowite uczucie to tak zobaczyć. Też trzeba wspomnieć kolejną ciekawostkę, że podobno w lepsze dni, jeżeli chodzi o widoczność, da się dojrzeć ludzi w tych wioskach. Szczególnie w tej wiosce północno-koreańskiej, gdzie no są, tak jak mówiłem, resztki, nie za dużo ludzi, ale nadal można zobaczyć żyjących w jakiś sposób. Jest to dla mnie niesamowite móc zobaczyć ten kraj, który wiadomo jaką ma stygmę u nas, ale z bliska. Powiedzmy z bliska. Tak dla porównania z tej strony Korea Południowa. Daleko w tle widać zaczątki Seulu. Dokładnie to tam. Ale niestety chciałbym wam to lepiej pokazać, ale niestety mój sprzęt mi na to nie pozwala. Natomiast nawet na takich obrazkach widać różnicę, jeżeli chodzi o konstrukcję. Niesamowite. Cały czas wydaje mi się to w pewien sposób surrealistyczne, że można stanąć na tak naprawdę punkcie, no nie do końca dokładnie pomiędzy dwoma krajami, ale powiedzmy najbardziej jak się da i spojrzeć na te dwa kraje, które tak podobne i tak zwaśnione jednocześnie. Akurat Koreę Południową, ale stwierdziłem, że zrobię taki pan shot. Natomiast teraz to już Korea Północna. Także to była wizyta w obserwatorium. My teraz poruszamy się w kierunku czegoś, co dosłownie tłumaczy się na trzeci tunel i to niestety są tereny, w których nie można nic nagrywać. Stąd widzimy się na kolejnym etapie wycieczki. I to tak dosłownie za już magię montażu. A propos tego tunelu, wiecie co, no to jest... Wejdziecie sobie do tunelu, przejdziecie się trochę i tyle. To jest tunel wykopany przez Koreę Północną, próba podkopania i dostania się na teren Korei Południowej, omijając linię demarkacyjną, ale no, whatever. My natomiast jesteśmy już przy jednym z takich małych marketów, gdzie można kupić produkty z DMZ, jak to się pięknie nazywa. Pokażę wam, co jest i będziemy kończyć na dzisiaj.
No więc mamy strefę z czerwonym żeńszeniem, czyli eksportowym towarem Korei, jeżeli chodzi o rolnictwo. Herbatki na dole, jakieś olejki tak naprawdę, marynowany. Rzekomo bardzo dobry na odporność. Z ciekawostek ryż czy inne zboża, czy uprawy tutaj tego regionu. Tak jak mówiłem, głównie żeńszeń, soja, no i też wiadomo ryż. Tutaj klasyczne produkty koreańskie, nie no wiadomo, element jak convenience store. Może... Nie, dobra. Magnesiki z DMZ. O, to mi się podobało. Pokrowiec w kształcie granatu. Albo też normalne granaty jako przywieszki do klucza. Czapki, pełna linia. Shot glass. Można się pojednać, tak? I na przykład Chocopie. To ciekawa historia, bo w 2017 był właśnie żołnierz z Korei Północnej, który uciekł. Uciekając został postrzelony, Koreańczycy z południa go przyjęli i po 3 dniach, kiedy wybudził się ze śpiączki, powiedział, że chce zjeść akurat to. Standard tak naprawdę koreańskich snaków. Szukam, czy jeszcze coś ciekawego tu mogę dla was znaleźć. Ryż. Nie wiem, jak to się mówi, tu się pojawi jaki rodzaj ryżu. O. Wysuszone ryby. Sorry. Produkt, który był polecany jako coś do zobaczenia, czyli czekolada z nasion soi. Tu w większych opakowaniach albo po prostu w postaci w ciasteczkach. A propos jeszcze ciekawostek, można zakupić sobie lody z soi albo latte. Spróbujemy. Dobra, na szybko. Udało mi się wziąć szybko te lody. Są lody z soi. Bez mleka. Trochę mi trudno kadr złapać, ale trudno. Spróbujemy.
Myślę, że najlepiej to nazwać sorbetem z soi, bo faktycznie jest, ale jest taki fajny, lekko słodkawy. Jest ten posmak soi na końcu. Ale jednocześnie bardzo lekkie. Trochę daje takie sztuczne wrażenie mleczności, no mimo że to nie jest, ale fajne. Na pewno jeżeli już tu jesteście i macie coś spróbować, wydaje mi się, że to jest fajny pomysł. Pozdrawiam. A jak poza tym, no to był mój vlog z DMZ. Na tyle, ile byłem w stanie wam nagrać. Fajnie by było pewnie coś więcej, no ale niestety nie za bardzo tu się da. No i to by było na tyle. Pamiętajcie o łapkowaniu, subowaniu i komentowaniu. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. No i trzymajcie się. Cześć.